Ale nikt nie wie dlaczego. No taki jest system edukacji. A wyraźnie można to sprawdzić, patrząc na pokój toruński. Pierwszy punkt pokoju toruńskiego w 1411 roku mówi: ziemię, Żmudź i tak dalej, wieczystym lennie, wieczystym własności Jagiellonów. Musicie się Państwo zastanowić. Nam cały czas wmawiają, że Jagiellonowie to jest wielka dynastia. <clears throat> No dobrze, ale my byliśmy w tym czasie, jak się Piastowie skończyli, krajem, który miał około 3 milionów ludzi, a Lituwa, bo tak to się nazywało, miała tylko około 100-150 tysięcy. To dlaczego my takiego małego kacyka wzięliśmy na króla? Inaczej. Jak mieliśmy Piastów, to cały czas się walczyliśmy albo z prawa, albo z lewa. A od chwili, gdy przyszli Jagiellonowie, zachodnia granica była spokojna przez 700 lat. Dlaczego? Proponuję wypić sobie coś słodkiego, bo cukier jest potrzebny do spalania mózgu i od razu poprawia krążenie. Po prostu dlatego, że Jagiellonowie byli jak gdyby lennikami Habsburgów. Jak umieścili swoich lenników na naszym stolcu, no to oni wykonywali posłusznie polecenia i rozszerzali rynek na wschód. Bo to chodzi o rynek, zajęcie. W tym czasie, proszę Państwa, tereny po najazdach tatarskich były spustoszone. Na przykład w 1281 roku taki jeden wielkich najazdów spowodował, że prawie 100 tysięcy mieszkańców Polski zniknęło. Kobiet wzięli w lasy, mężczyźni zabici i tak dalej. No to ile się trzeba, te pozostałe kobiety, ile by się musiały napracować, żeby uzupełnić te 100 tysięcy? To praktycznie by nie wychodziły z izby porodowej. A tego nie było. To jest jedna sprawa. A kiedy był ostatni duży najazd tatarski? W 1620 chyba pierwszym albo drugim roku. Kiedy Polska miała 1 000 000 kilometrów kwadratowych i ta wataha tatarska tam z Krymu doszła aż do Zamościa prawie. Do Gór Świętokrzyskich. I żadnej obrony nie było, żaden wojewoda nie był w stanie zapewnić. A to byli Wazowie, gdzie mieliśmy rzekomo największą objętość państwa. A dlaczego? Bo Wazowie nie byli królami, byli lennikami Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego. A teraz mamy rok 1806 i okazało się, że Napoleon likwiduje, teoretycznie oczywiście, to Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. No ale tam było 900 książąt. Niektórzy byli na prawach królów, niektórzy byli na prawach księci. Ale oni nie zginęli. A co było majątkiem w tamtym czasie?
Złoto i srebro. Przecież papierów i czeków nie było. A złoto i srebro to trzeba mieć pomieszczenie. W M3 nie będziecie trzymali tony czy dwóch złota na parkiecie, bo się nie da. A żeby trzymać złoto i srebro, trzeba było mieć zamek. A żeby mieć zamek, to trzeba było mieć wiernych ludzi, którzy będą pilnowali tego. I co się dzieje po 1806 roku? A wystarczy sprawdzić historię powstawania banków w Ameryce. Przyjechało dwóch Niemców i założyło bank. Ja studentom zawsze mówiłem, to idźcie na długi targ i otwórzcie tylko kantor wymiany. Zobaczymy, czy przeżyjecie 2 dni. Nie ma tak, że ktoś przyjeżdża i zakłada sobie bank. Musi mieć zgodę tej Rady Miasta, tamtych wszystkich innych i musi mieć przede wszystkim pieniądze. Czyli musi mieć walizkę z tym złotymi albo srebrnymi monetami. No ale to jest ciężkie. To walizę to wejdzie tam 20-25 kg, bo się urwie uszko. No to trzeba mieć tych ludzi z 50, którzy będą nieśli to. No ale do tego trzeba mieć ze setkę albo dwie setki ludzi, żeby pilnowali, żeby któryś nie uciekł, nie napadli na niego. Kto oglądał film Bandy Nowego Jorku? Też nie. A warto zobaczyć, żebyście Państwo się zorientowali, jak wyglądała Ameryka w tamtym okresie. Własne okręty bombardowały miasto. Ta cywilizacja, czym oni się teraz szczycą, to jest bzdura. Tam rzeczywiście było prawo pięści. No i jak ci Niemcy tam przyjeżdżali, zakładali te banki, no to oczywiście od razu uzależniali tą resztę od siebie. Czy wy myślicie, że walka północy z południem, czyli ta słynna wojna secesyjna, to jak się odbywała? Lincoln po jednej stronie, Stany Południowe po drugiej. Lincoln by przegrał, gdyby nie pomoc niemiecka i rosyjska. To Bismarck miał umowę z Lincolnem, że oddziały niemieckie, które przypłyną tam do Nowego Jorku i biorą udział w wojnie, a będą chcieli ci żołnierze zostać w Ameryce, to otrzymują od razu paszport, czyli obywatelstwo i ziemię. I stąd na przykład w Górach Skalistych tylu Niemców. Jak Salt Lake City, to tam ci w tych spodenkach i kapelusikach chodzą. No to są pozostałości. Dlaczego Karol May pisał o tych kowbojach i o Surrehandzie, Shatterhandzie i tak dalej? No bo to było w tym czasie życie właśnie w Prusach. Całe oddziały szły do Ameryki i tam walczyły po stronie północy. Tak samo rosyjskie. No dobra, a teraz proszę skojarzyć, co się w tym czasie działo w Polsce.
No powstanie styczniowe było. A dlaczego było powstanie styczniowe? No żeby odwrócić uwagę Niemców i Rosjan od pomocy w Ameryce. Okręty rosyjskie i marynarze rosyjscy chodzili po Nowym Jorku, po Kalifornii, w tych białych mundurach. I stamtąd ich trzeba było wycofać, bo w Polsce zaczęły się zamieszki. No to MI6 przecież to znaczy ono się inaczej nazywało w ten czas, ale to oni robili tak zwane uderzenie skorpiona, czyli zamieszki z tyłu, żeby wspomóc tu. To jest stara metoda od czasów wojen punickich. A u nas się mówi, o bo walczono o chłopa. Nieprawda. Nic nie miało wspólnego. Po prostu stworzono zamieszki po to, żeby odciążyć i odwrócić uwagę od tego, co się dzieje w Ameryce, no bo Niemcy chcieli przejąć cały ten teren w sensie bogactw naturalnych. I dlatego musieli wywalić tych południowców. Nic więcej. Widzicie Państwo, jakie to jest proste i wszystko powiązane? I dlatego nas nie uczą właściwej historii. Mamy tylko mieć te kartki. To, proszę Państwa, jest coś, co już jest faktem od dwudziestu kilku, 40 lat. Taki hologram można zrobić na każdym stadionie i pokazać, że Pan Bóg się pojawił na środku sceny i mówi, i będziecie słyszeli jego głos. Żaden problem. A jak łatwo telewizja ogłupia, to zdjęcie już pokazywałem i jeszcze pokazuję. Proszę się popatrzeć na tą niebieską panią przez jakieś 10-15 sekund, a potem spojrzeć na białą kartkę i zobaczycie zupełnie coś innego. Na tym polega właśnie wyższość telewizji nad czymkolwiek innym. I to musicie brać pod uwagę. To o tym, co mówiłem w historii, to o wiele szerszym aspekcie jest w tej książce Zbrodnia na Morzu Białym. Jak dotąd oficjalnie państwo się tym nie zajmuje i nic na ten temat się nie pisze. Przejdziemy do istotnego, co nazywamy dezinformacją. I to jest bardzo istotna sprawa, bo jeżeli ja coś mówię, no to plecie jakiś stary facet coś tam. No przecież oficjalnie tam tak zwaną prawdę, tylko prawdę i tylko to mówi tylko strona rządowa. To dlaczego się oni boją takich dyskusji? Uniwersytety powstały w katolicyzmie tylko, żadnej innej religii nie było, jako wymiana myśli. Bo lepiej, żeby sobie pogadali, pogadali, niż walili się pałkami po głowie. Ale proszę zauważyć, że u nas w tej chwili zamyka się sale uniwersyteckie. Przecież to budowano naszym kosztem, podatnika. Szkoły. Szkoły miały być jednocześnie miejscem spotkań, zebrań dla tego. Nie wolno od 30 lat.
Szkoły są zamknięte, nie wolno nauczycielowi wydawać. A to by związało tą ludność, bo przychodziliby do szkoły na spotkania, jednocześnie by widzieli, że coś trzeba pomalować, to by pomalowali. Coś tam, coś trzeba wygrabić, to by też zrobili, no bo głupio nie zrobić, jak siedzę w tej sali i jest brudna, nie? To tam każdy coś przyniósł i by zrobił. Nie wolno tego od 30 lat robić. Mimo że wybudowano to kosztem pieniędzy społecznych, a nie żadnej nieosobowej grupy trzymającej władzę. Mamy praktycznie od tych 30 lat monopol rządowy na informacje. Nie ma innej możliwości, wszystkie gazety zostały wycięte, wszystko jest w jednym ręku. I teraz koszt tego monopolu. Otóż, proszę Państwa, jest 38 tysięcy naukowców, którzy twierdzą, że tego wirusa nie ma. Że to jest bzdura. I co z tego? Nadal musimy uczyć się, że jest, bo tak zadecydował jakiś nieuk w Warszawie, który wykonuje jakieś tam inne polecenie. Mówiłem Państwu, że wszystko się opiera o pieniądz. I tu jest przykład. Koszt jednego testu to jest 1 cent, czyli 4 grosze. A oni robią po 30-40 tysięcy, czy robią, to nie wiem, ale tak mówią, dziennie. To znaczy, że kosztem 2000, bo sprzedają te testy po 100, 160, a nawet po 580 na początku było. Czyli od 5 do 10 milionów dziennie zarabiają, wydając 2000. No jest to genialny zarobek. To na tym polega właśnie ekonomia. Jak okradać was w majestacie prawa? Dlaczego co 3 dni trzeba robić ten test? No żebyście musieli za każdym razem płacić tą stówę. Przecież rok temu ten sztukmistrz z Londynu, który przyszedł jako minister finansów, geodeta czy tam geolog, powiedział, że Polacy mają 900 miliardów w kieszeniach i powinni je dać rządowi w tej ciężkiej sytuacji. No jakiej ciężkiej sytuacji? W zeszłym roku w styczniu nie wiedział o ciężkiej sytuacji. Ale to zrobiono. Przecież większość prywatnych, znaczy budżet państwa w większości składa się z 85% z tych drobnych przedsiębiorstw. Nie te duże koncerny. One są na ogół zwalniane i tak dalej, ale z tych drobnych. To jeżeli te drobne zamkniemy, to skąd będzie pieniądz na resztę? No nie ma możliwości. Trzeba dodrukować. No a to powoduje inflację. No i to powoduje, że wam się nie opłaca oszczędzać na nic. No bo jeżeli dzisiaj macie stówę, a oficjalnie mówią, że 30%, no to macie już tylko 70 zł. A po następnym roku będziecie mieli tylko 40. No i co? Chcecie, proszę zauważyć, proszę Państwa, 5 lat temu pisałem, że w Chinach stworzono system punktowy.
Że ludzie otrzymują punkty, około 1000 punktów dostaje jak gdyby na wyjściu, no i za każde na przykład rzucenie papierka na ziemię traci 5 punktów, a jak przeprowadzi staruszkę przez jezdnię, dostaje 5 punktów. Jak spadnie poniżej 800 punktów, to zabrania mu się tam banku jakikolwiek pobierania kredytu, nie może jeździć pociągami szybkimi, nie może latać samolotami, wycieczki, wszystko ma skasowane. Prawdopodobnie benzynę i tak dalej też. To był 2015. Jak Państwo myślicie, ile osób w Chinach zostało objęte tym programem już?
Pewnie wszyscy.
Nie, bez przesady.
Nie. 50% może.
Nie, na razie tylko 30%.
Mhm.
Czyli to jest około 500 milionów. 500 milionów to jest cała Europa. W ciągu 5 lat została podporządkowana systemowi. Proszę zobaczyć, jak to szybko działa. A pytanie odwrotne. Dlaczego rewolucja październikowa wybuchła w Rosji, a nie w Niemczech? W Niemczech było 5 milionów komunistów, w Rosji tylko 100 tysięcy. No według powinna wybuchnąć w Niemczech, bo tam było więcej komunistów. Cywilizacja turańska. W Rosji i w Azji panuje cywilizacja turańska. Car powie, to reszta ma słucha. A w Niemczech nie. Niemcy by się mogli buntować. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica w mentalności Bawarczyka i Prusaka. Jak opowiadali ludzie z czasów wojny. Jak obok stacjonowała jednostka w Bawarii, to dzieciakom przynosili czekoladę, tam pomarańcza i tak dalej. A jak Pruska, to wszystko kradli. Tak wygląda różnica w cywilizacji. Bawaria jest katolicka, a ci są protestanci. Proste. I teraz dalej idąc. Otóż w cywilizacjach azjatyckich, jak ktoś z góry tam powie, to wszystko jest prawem. Tak, konstytucja od czasów Lenina do czasów właściwie Breżniewa się nie zmieniała. A wykonawstwo było różne. Jak Chruszczow przyszedł, to już była odwilż. Już likwidowano te wszystkie łagry w taki sposób. A Gorbaczow wprowadził łagry, tylko nie nazywało się to łagrami, tylko psychuszki. Więcej osób siedziało w psychuszkach za Gorbaczowa niż za Lenina, Stalina, powiedzmy. Tak to wygląda i to musicie Państwo brać pod uwagę. Czyli innymi słowy, całość nastawiona jest po to, żeby zysk mieć. Jako kolonia musimy płacić. I ten zysk musi być jak największy. Oczywiście, żeby nie było zamieszek, bo zamieszki to są straty dla mnie. No bo okna powybijają i tak dalej, będą straty. Więc trzeba zysk trzymać na takim i tak jak żabę w gotującej wodzie. Stopniowo podnosić, podnosić, podnosić i tak dalej. Za czasów komuny podatki wszystkie były tam 50%.
A teraz z tym VAT-em i tym wszystkim doszły do tych 85 czy no więcej. I Państwo widzicie, jak stopniowo podgrzewali i żadnych zamieszek nie było. Ludzie przyjmowali to spokojnie, co roku o te 2% więcej, więcej, więcej i spokojnie przyzwyczaili się do tego. Jeżeli w ten sposób popatrzycie, to macie tak, budżet nasz jako ZUS-u. No, to musimy płacić, czy chcemy, czy nie chcemy. Do dzisiaj nie wiecie, na co te pieniądze idą. Bo po 90 roku mówiono, że będzie księga, jakie mamy przywileje z tego powodu, że płacimy. Co nam... A teraz są jakieś procedury, które nie wiadomo, kto zatwierdził, nie wiadomo na jakiej podstawie, bo nie ma żadnych danych, nie ma podpisów nawet, kto to wymyślił. Ale pieniądze na to biorą. Czyli jeżeli wpływa te 100 milionów, no mniej więcej 100 miliardów wydaje się na służbę zdrowia. A oni 5 milionów dziennie wyprowadzają. Czyli półtora, w zależności od ilości wykonanych testów. Jak mówią, że co 3 dni, no to tego jest dużo. A jeżeli to było po 500 zł, to były miliardy. I te miliardy wyprowadzano z tej kieszeni. Nie ma żadnych rozliczenia, co się z tym działo, na co to poszło. Czyli nasze przymusowe podatki przechodzą do prywatnych rąk zupełnie bez żadnej wiedzy, żadnego logicznego wyjaśnienia, bez niczego. A teraz jak przechodzą do prywatnych fundacji czy tam przedsiębiorstw, no to oni mogą to rozdysponować co chcą, jak chcą. Stąd takie duże odszkodowania, jak zwalniają kogoś z państwowej posady w ministerstwie. Na tym to polega. Wy macie płacić i robić. I najlepiej umrzeć przed terminem, żebyśmy wam nie musieli potem oddawać tego w formie renty czy emerytury. Jak to jest możliwe, że rentę, emeryturę się podwyższa o tam 10 zł, 2 zł nawet było tak, a jednocześnie rząd dostaje podwyżki rzędu 5-6 tysięcy. Na tym to polega. Legalny sposób okradania, czyli pracy. Testy mówią, że szczepionka to będzie poluzowanie spraw. No dobrze, ale w samej tylko chyba Anglii, nie, w Stanach Zjednoczonych, w pierwszym okresie, czyli do końca roku, 40% osób zmarło w pełni zaszczepionych, a w Anglii 81% hospitalizowanych to są osoby zaszczepione. To jak można mówić, że w Polsce jest inaczej? System nie działa. Proszę pamiętać jeszcze dwie rzeczy. Jeżeli test nic nie wykazuje, bo nie wskazuje, czy jest chorym, czy nie, tylko to jest dodatni test, no to jak można mówić, że on tworzy chorobę?
A zakaz wykonywania sekcji jest od razu w dniu ogłoszenia epidemii. Jeżeli stosują metodę respiratorów, no wierutna bzdura, dlatego że 97% ludzi pod respiratorami umiera. To są dane amerykańskie. Jeżeli 90, i to wiadomo było od zeszłego roku, od tej pierwszej fazy lipca, od marca do lipca, to jeżeli 97% ludzi umiera po tej metodzie, to jak można mówić, że to jest metoda lecznicza? To jest eutanazja. No i o tej eutanazji, którą nam wprowadzają, mówi się już od 20 lat. Jest specjalny protokół do zgody, że jak przychodzę do szpitala, podpisuję, że nie zgadzam się na reanimację. Już to wymagają. A eutanazję to kto zaczął wprowadzać? No niejaki Gates. Ale nie on, tylko jego ojciec. Jego ojciec założył stowarzyszenie Parenthood, między innymi, żeby te skrobanki robić. No i teraz mamy podwójny problem. Bo tak, dziewczyny twierdzą, że to jest jej brzuch, może robić co chce. No dobrze, to jeżeli rozkłada te nogi, to dlaczego nie bierze wibratora, tylko faceta? No jak chce sama robić, to może sama robić. No stanie, może kupić sobie i nie będzie miała żadnych problemów. A jeżeli bierze faceta, jest potem to dziecko, to dlaczego on nie ma w tym brać udziału i no przynajmniej formalnie decydować, czy rodzimy, czy nie? A dlaczego potem występują alimenty? No jak to jest jej sprawa, to jej brzuch, to niech sama się zastanawia. Mówię, to łatwiej iść do burdelu, bo się płaci raz. Nie trzeba potem drugi raz przez całe życie tam dokładać do interesu. 10 minut jakiegoś tam procesu pocenia się, a potem ileś lat płacenia. Po co? A teraz pytanie, dlaczego te wszystkie te osóbki tych antyaborcyjne, znaczy aborcyjne, to są starsze panie, które już na ogół, no, choćby nawet nie wiem jak chciały, to nie będą miały dziecka. No dlatego, że one dostają te pieniądze. A na co idą? Ano przemysł kosmetyczny potrzebuje płody. To jest 400 miliardów obrotów, czyli zysków dla przemysłu. 400 miliardów dolarów to jest 1,5 biliona złotych. To jest czteroletni budżet całego kraju. Tych 600 tysięcy nauczycieli, 600 tysięcy tam personelu medycznego i tak dalej. Te sądy, wojsko, wszystko. A to zarabia na jednych skrobankach. To skąd mają mieć? Przecież te starsze panie nie dadzą tych płodów, bo już nie mogą. No to trzeba te młode, jak to się mówi, cipy namówić, żeby się szybko skrobały, bo przemysł potrzebuje dużej ilości. W tej szczepionce, znaczy w tym preparacie, który teraz sprzedają, też był wykonany na płodach.
Na liniach tak zwanych płodowych. A teraz czy Państwo wiecie, jak to się otrzymuje?
80 zabitych dzieci.
Nie rozumiem.
80 dzieci, płodów.
Nie, ja się pytam, jak to się robi.
A.
Rozstrzelano dzieci zaadoptowane.
Nie, proszę Państwa. To się robi w miejscowym znieczuleniu u kobiety, bo to można, ona nie czuje. Wyjmuje się żywy płód, na żywca wyjmuje mu się te nerki, czy tam wątrobę, co potrzeba i dopiero się potem zabija. Dlatego, że na żywca, że każde kilka minut niedotlenienia komórki stają się niepotrzebne, zbędne. Po prostu tracą na wartości. Czyli na żywca się morduje. Ta linia HeLa to ma numer 293, czyli co najmniej 293 płody w ten sposób zamordowano, żeby otrzymać jedną linię. I wszyscy się na to zgadzają. I proszę zauważyć jeszcze jedną rzecz dziwną. W Polsce o tym się nie mówi. Kościół katolicki nie dyskutuje. Skrobanka jest zła, ale szczepionka dobra. Jak to? No to otrzymuje się z tego samego. To jest ciąg dalszy. To jest raz. Eliasz, patriarcha bizantyjskiego kościoła katolickiego, twierdzi, że to największa zbrodnia, jaka istnieje. Dlatego, że się oszukuje w jednym miejscu i potem się oszukuje w dalszym. Czyli innymi słowy, od razu grzech śmiertelny występuje, dlatego że świadomie zerwano. Jak mówiłem, my jesteśmy na obraz i podobieństwo Pana Boga. Mamy rozum i wolną wolę. A wszyscy korzystają tylko z wolnej woli. Nikt nie chce z rozumu. Dlaczego? Czyli tak, ten preparat nie jest szczepionką, bo definicja jest inna. Szczepionka to są osłabione wirusy albo bakterie, które wytwarzają przeciwciała. No i tutaj wracamy do formy znowu, co to jest wirus. No to jest coś, co przenosi RNA dalej. No tak, ale to znaczy, że to jest cząstka stała. Bakteria, wirus, grzyb to jest cząstka stała. Przepraszam, nie mam tego na zdjęciu, ale można na slajdzie, ale poślę to.